Historia dzieje się w 1968 roku. Paul wiezie swoją dziewczynę Iris na przedmieścia wzdłuż torów kolejowych. Przygotował dla niej niespodziankę. Kolację w nowej restauracji Skyview, położonej na szczycie wysokiego wieżowca z panoramicznym widokiem na miasto. Jednak romantyczny nastrój Iris psują niepokojące myśli. Przy wejściu para robi pamiątkowe zdjęcie i kieruje się do windy. Winda jest przepełniona, ale windziarz mimo to zaprasza ich do środka. Drzwi zamykają się za drugim razem, a na ścianie wisi tabliczka z ostrzeżeniem: nie więcej niż 8 osób. Na górze odkrywają, że ich stolik został anulowany. Menedżer Paul, z którym Paul się umawiał, został zwolniony. Rozczarowani idą do baru, udając stałych bywalców. Iris zaczyna mdlić na widok z okna. Przeciskając się do toalety, nie zauważa, że korek od szampana strącił zawieszkę z żyrandola, pozostawiając pęknięcie w podłodze. Później Paul zabiera Iris na punkt widokowy, aby poprosić ją o rękę. W tym czasie jeden z chłopców rzuca monetę z platformy. Wpadła ona do systemu wentylacyjnego, zatrzymała wentylator, a po kilku sekundach wyleciała z powrotem, przebijając rurę gazową. Gaz wypełnił salę. Tańczący tłum wywołał wibracje, a pęknięcie w szklanej podłodze zamieniło się w śmiertelną pułapkę. Dziesiątki ludzi spadają na śmierć. Iris udaje się odskoczyć w bok, ale Paul pozostaje wiszący na gruzach, ale nie na długo.
Spada i znika w dol.
W panice ktoś przewraca kucharza, który podpala kobietę biegnącą w przerażeniu do otworu wentylacyjnego. Wybuch ogarnia połowę restauracji. Windziarz wzywa ludzi do schodów, ale tłum naciska na siebie, a stopnie uginają się pod ciężarem. Tylko zuchwały chłopiec zdążył się uratować. Ostatnią nadzieją na ratunek z restauracji jest winda, ale nie ma w niej miejsca. Starzec, który postanowił przeskoczyć kolejkę, utknął w drzwiach, lina pęka, a winda z pasażerami gwałtownie spada w dół. Wieża przechyla się, a goście zaczynają ślizgać się po podłodze w kierunku okien. Iris zostaje na dole, ale los szykuje jej nową niespodziankę. Moneta rzucona przez wybuch na żyrandol spada prosto na fortepian. Instrument staczą się, rozbija szybę i leci w dół wraz z ludźmi, ostatecznie miażdżąc bezczelnego chłopca. Iris dostrzega ocalałego, syna piosenkarki pop, i rzuca się do niego. Ale wieża się zawala. Dziewczyna chwyta się jedną ręką chłopca, a bezimiennym palcem wzmocnienia. Siła grawitacji zdziera skórę z jej dłoni i oboje spadają w pustkę.
W tym momencie okazuje się, że to wszystko był sen studentki o imieniu Stefanii. Jej przyjaciółka radzi jej pojechać do rodzinnego miasta i zapytać babcię Iris, dlaczego śni jej śmierć. W domu Stefani spotyka swojego brata Charliego i ojca, ale matka dawno opuściła dom, a babcia mieszka sama. Wraz z bratem udaje się do swojego wuja Howarda, syna Iris, gdzie mieszkają jej kuzyni. Howard opowiada im, że Iris trzymała ich pod kluczem dla ich własnego bezpieczeństwa, kiedy byli dziećmi, dopóki władze nie zabrały jej do aresztu. Po śmierci męża stała się obsesyjnie skupiona na śmierci i wysyłała listy z wycinkami o wypadkach. W starych listach Stefani znajduje zdjęcie ze Skyview i adres zwrotny. Udaje się do babci, której dom w lesie przypomina bunkier. Iris spotyka ją z podejrzliwością, ale po upewnieniu się, że są spokrewnione, wpuszcza ją do domu. Z rozmowy szybko staje się jasne, że starsza pani nie jest sobą. Twierdzi, że w dniu katastrofy wizja pomogła jej uratować ludzi, ale od tego czasu śmierć wymazuje wszystkich, którzy mieli wtedy umrzeć, w tym jej męża. Przez wiele lat Iris badała wypadki i prowadziła zapisy dotyczące metod śmierci. Teraz, cierpiąc na raka, jest przekonana, że jej dar przewidywania przejdzie na Stefani i że śmierć zabierze wszystkich jej bliskich. Jedyna rada, jaką może jej dać, to zamknąć się w domu i unikać wszelkiego ryzyka. Stefani uznaje, że słowa babci to bzdury i odchodzi. Ale Iris chce udowodnić, że ma rację i po raz pierwszy od wielu lat wychodzi na ulicę, aby oddać jej książkę. Nagle z dachu spada wiatrowskaz, uderza w gaśnicę, a następnie trafia Iris w głowę. Na pogrzeb przybywa cała rodzina, w tym matka Stefanii, Darlene. Nie chcąc jej widzieć, dziewczyna odchodzi, a krewni zbierają się w domu wuja Howarda. Na podwórku trwają przygotowania do stypy. Upada szklanka, odłamek wpada do wiadra z lodem, pod trampoliną z dziurą leżą grabie. Synowie proszą Howarda, aby wykona salto, ale Darlene dostrzega niebezpieczeństwo i usuwa grabie. Julia upuszcza butelkę i włącza pompę, napełniając wąż. W tym momencie przychodzi zrozpaczona Stefani. Studiowała w domu książkę swojej babci i zrozumiała, że śmierć jest bliska. Wizyta odwraca uwagę Bobby'ego, który wchodzi w dziurę w trampolinie. Pod jego ciężarem wąż wyciąga grabie, które włączają kosiarkę. Howard nadepnął na odłamek grabi. Wpadł pod noże i zginął. Po przestudiowaniu zapisów Stefani zrozumiała, że ocalali z Skyview i ich potomkowie umierają w tej samej kolejności, co w jej snach. Następny będzie syn Howarda, Eric. Jej rodzina nie słucha jej. Wieczorem, pracując w salonie tatuażu, Eric upuszcza puszkę z łatwopalną cieczą, a łańcuch zwisający z sufitu zaczepia się o jego kolczyk i owija się wokół wentylatora. Przewraca lampę, a rozlana ciecz zapala się.
Płomień szybko ogarnia pozostałe materiały i dochodzi do wybuchu. Erik przeżywa dzięki skórzanej kurtce, ale śmieje się z ostrzeżeń kuzynki. W tym momencie Julia biegnie, gdy zostaje uderzona mieczem w głowę i upada do śmietnika. Śmieciarka wrzuca ją do kontenera, a mechanizm zgniatający miażdży wszystko w środku. Zdając sobie sprawę, że Stefani miała rację, rodzina w końcu zaczyna traktować jej słowa poważnie. Okazuje się, że Erik nie jest krewnym Iris, co oznacza, że śmierć nie nadejdzie po niego. Następny w kolejce jest Bobby. Aby go uratować, rodzina udaje się do szpitala, aby spotkać się z JB, starym przyjacielem Iris. Opowiada im o dwóch sposobach oszukania śmierci: zabiciu kogoś innego i przejęciu jego czasu lub przeżyciu śmierci klinicznej dzięki reanimacji. Eric proponuje bratu drugą opcję. Potajemnie zabierają orzeszki ziemne, aby wywołać u Bobby'ego wstrząs anafilaktyczny oraz autoiniektor z lekiem. Kiedy orzeszki zaczynają działać, włączony aparat MRI wyłącza się. Magnes przyciąga kolczyk Erika, a następnie przyciąga do siebie wózek inwalidzki, przebijając go rurkami. Bobby próbuje wyjąć lekarstwo z ręki swojego martwego brata, ale w tym momencie sprężyna z automatu wyskakuje i uderza go w głowę. Teraz przyszła kolej na Darlene. Rodzina postanawia ukryć się w chatce Iris, gdzie mieszkała przez dziesięciolecia. Stefani siada za kierownicą przyczepy kempingowej i docierają do bramy, wyłamując ją. Jednak w domu iskry z instalacji elektrycznej zapalają liście, a spadająca doniczka przecina wąż gazowy. Wybuch powala słup na Darlene, zabijając ją. Fala uderzeniowa przewraca przyczepę do stawu, gdzie Stefani, przypięta pasem, zaczyna tonąć. Charlie nurkuje, przecina pas, wyciąga siostrę i wykonuje sztuczne oddychanie, tymczasowo zatrzymując łańcuch śmierci. Po pewnym czasie staruszka upuszcza monetę, która blokuje szyny, gdy przełącznik zostaje przestawiony. Charlie przygotowuje się do matury, ale przyjaciel rodziny zauważa, że Stefani nie była wystarczająco długo w stanie klinicznej śmierci. Klątwa nie została zniesiona. W tym momencie z torów zjeżdża pociąg towarowy, niszcząc domy. Krewni uciekają, ale z ostatniego wagonu wypadają kłody, zabijając ich jednego po drugim. Koniec. Cóż, to wszystko. Kolejne spotkanie ze śmiercią dobiegło końca. Ale, jak wiemy, ona zawsze jest w pobliżu. Chcesz więcej takich historii? Subskrybuj kanał. Przed nami jeszcze wiele ekscytujących historii.